Siema, z tej strony Ari, witam was w pierwszym odcinku z takiego formatu na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam najlepsze skiny według mnie do kwoty jednej złotówki w CSGO. Również mam dla was konkurs do wygrania skin na ekranie, a jedyne, co trzeba zrobić, to zostawić suba, łapkę, trade link w komentarzu oraz spaść na mojego Discorda, link w opisie. Nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. A na pierwszy ogień podstawowe pistolety dla terrorystów, skórka o nazwie Glock 18, żart lękowy w stanie Minimal Wear otrzymamy za około 56 groszy. I osobiście moim zdaniem ładniejszy skin do Glocka, czyli Palnik Bunsena w stanie Field Tested, dostaniemy za około 46 groszy. Odpowiednik po stronie CT bez tłumika w bardzo prostej kolorystyce, czyli P2000 kość słoniowa w lekkim zużyciu dostaniemy za około 70 groszy. Zostając po stronie CT, przechodząc jednak do broni ciężkich, Mac 7 Strażnik Niebios w stanie Field Tested w cenie 95 groszy. Równie ciężka broń jednak już dla obu stron, Negev Okręt Wojenny w stanie Minimal Wear za 60 groszy. Wróćmy do pistoletów, a dokładniej do Digla. W tym przedziale cenowym mam dla Was dwie propozycje. Desert Eagle Koryncki w stanie Field Tested za równą złotówkę. Oraz Desert Eagle niebieskie fałdy w stanie lekkie zużycie za kwotę 80 groszy. Klasyk klasyków, prosty i tani skin to B250, czyli Valencia, a zapłacimy za niego jedyne 95 groszy. A teraz trzy propozycje do pistoletów tylko od strony CT. 5.7 Bazgroły w stanie Minimal Wear za 85 groszy. 5.7 Brutalny Daimyo również Minimal Wear za 96 groszy. Oraz 5.7 Test Płomienia w stanie Factory New za równą złotówkę. Były 5.7 to czas na odpowiednik terrorystów. Tec 9 o skórce SIG 9 w stanie po testach bojowych dostaniemy za 55 groszy. Mało kto gra tą bronią, ale skórka zachęca do gry. Obrzyn Origami w stanie lekkie zużycie za kwotę 85 groszy. Skin w klimatach graffiti, czyli 50 towarowy w stanie lekkie zużycie dostaniemy za kwotę 48 groszy. Kolejny PM, czyli MP9 Śmiertelna Trucizna w stanie Field Tested dostaniemy za 94 grosze. MP7 Sirius w cenie 60 groszy. Przejdźmy jednak do snajperek i w tym budżecie udało mi się dorwać skina do AWP, AWP Kapilara za kwotę 75 groszy. Nie mogło zabraknąć ulubionego skina Izaka, czyli K20 Grotto. Za stan Minimal Wear zapłacimy jedyne 98 groszy. W sekcji karabinów wybrałem jednego skina do Famasa, czyli Ocalały Z w stanie Field Tested za kwotę 93 groszy. I ostatni skin na dziś, czyli M4A4 Magnes w stanie Minimal Wear za kwotę 66 groszy.
Dzięki za oglądanie pierwszego odcinka w takiej formie na moim kanale. Dajcie znać w komentarzach waszą opinię na temat tych skinów. Przepraszam was wszystkich za mój głos, ale jestem lekko przeziębiony. Przypominam oczywiście o konkursie i do następnego.